Dzień dobry Państwu. Dziś w wywiadzie tygodnia pan Andrzej Kolenkiewicz, prezes Banku Spółdzielczego. Prezes od 1994 roku, czyli 18 lat, ładny wynik. I prezes banku, który w 2000 roku obchodził stulecie istnienia.
Tak.
To też jest piękny wynik i jest to bank, który pozytywnie jak rysuje się na mapie innych banków, które przeżywają kłopoty, które są obarczane winą za kryzys. Jaki jest ten pański bank, panie prezesie?
Więc gdybym miał go określić w takim skrótowym, mogę ewentualnie te cztery charakterystyczne cechy tego banku rozwinąć, to to jest tradycja, no, o której wspomnieliśmy, nowoczesność jako drugi punkt, życzliwość i zaufanie.
No tak.
I ta tradycja 1900 roku zobowiązuje z tym, że proszę wtedy wyobrazić sobie, że te banki, obecnie nazywane bankami, były to towarzystwa spółdzielczo-oszczędnościowe, które wzorowały się na wzorach wielkopolskich, czyli kas Stefczyka, księdza Wawrzyniaka.
Czyli Wawrzynkiewicza. Tak się
I były to instytucje finansowe, które wspomagały w okresie zaborów nasze polskie potrzeby, głównie rolników. I to były prapoczątki tej spółdzielczości. Najstarszym bankiem w Polsce jest Bank Brodnicy, który ma 150 lat. My w tej chwili mamy 112, więc jeżeli chodzi o zabór rosyjski, to jesteśmy chyba najstarszym bankiem tu na naszym tym północno-wschodnim terenie.
najstarszy.
Co można powiedzieć o naszym banku? To jak każda instytucja w okresie od tego 1900 roku do chwili obecnej przechodziła różne okresy i ponieważ działa w różnych warunkach ekonomicznych i należało, że tak powiem, przekształcać czy dostosowywać funkcjonowanie tego banku do zmieniających warunków. Inaczej bank spółdzielczy funkcjonował, kiedy funkcjonował w strukturach Banku Gospodarki Żywnościowej. To nie był bank spółdzielczy, wówczas tylko bank państwowo-spółdzielczy, który wykonywał polecenia centrali BGŻ-owskiej, nie miał praktycznie żadnej samodzielności. Po transformacji po 1989 roku, kiedy banki spółdzielcze postanowiły stworzyć banki, oderwać się od tej struktury BGŻ-owskiej i stworzyć Po prostu banki zrzeszające jako niezależne struktury od struktury BGŻ-owskiej. I tak powstały te służące wsi, bo to głównie były one nacechowane i działają na terenie wiejskim, ale przecież również banki te działają i obsługują nie tylko rolników, tak zdania wtrącone, jak gdyby, ale również mały, średni biznes, w ogóle nawet większy biznes, jeżeli są, bo o tym może później.
I te służące wsi.
Ja tylko skończę, że te procesy dostosowawcze do tych rzeczy skończyły się powołaniem obecnie funkcjonujących dwóch struktur zrzeszających ponad 550 banków spółdzielczych. To jest w tej chwili Bank Polskiej Spółdzielczości, spółka akcyjna i akcjonariuszami decydującymi o tym banku są banki spółdzielcze. I drugi bank w Poznaniu, SG, nie chcę nazwy, akurat mi wyleciała w pamięci, zrzesza pozostałą ilość banków.
Tak jest.
I właściwie to są te dwie struktury, które funkcjonują w chwili obecnej na naszym rynku. Czyli tak to wygląda, jeżeli chodzi o strukturę organizacyjną.
To jest życzliwość, zaufanie. To jest to możliwe, jeżeli chodzi o niewielki bank.
Nie.
Jakim są te banki spółdzielcze w porównaniu z tymi kolosami PKO, PKO SA, Kredyt Bank, Brebank i tak dalej.
Panie redaktorze, wyróżnikiem, bo wszyscy pytają w konsekwencji, czym się różni bank spółdzielczy obecnie od takiego banku komercyjnego.
No
Nie ukrywamy przecież w ogóle, że banki spółdzielcze w chwili obecnej są też bankami komercyjnymi, których jednym z podstawowym zadaniem jest oprócz dbania o lokaty, bezpieczeństwo wkładów i lokat obywateli, klientów naszych, to
zysk.
jest sprawa zysku, prawda, czy nie? Ale i tego się ukryć nie da. Natomiast tym wyróżnikiem jest to, że ten bank, funkcjonując od lat na tym rynku, często trzecie pokolenie już korzysta z usług tego banku, my traktujemy tego klienta
Prawie rodzinnie, tak? To prawie rodzinnie.
rodzinie i
Podmiotowo.
podmiotowo, że dla nas klient to jest osoba obojętnie, przyjmujemy go z pełnym szacunkiem i z pełną, czyli ten klient. Współpraca z klientem jest rzeczą tutaj fundamentalną.
Rozumiem.
I to jest ten wyróżnik po prostu. U nas klient, a mamy przecież ogląd i informacje z funkcjonowania właśnie banku, o którym pan redaktor wspomniał, mianowicie tego typu, że tam jest człowiek jedną maszynką wrzuconą do komputera i tak funkcjonuje. Drugą rzeczą, która wyróżnia te nasze banki od innych banków, to statutowy obowiązek wspierania lokalnych inicjatyw.
I to jest rzecz ważna, dlatego że tak w ten sposób bank nawiązuje kontakty z otoczeniem, z gminami, z osobami, które wójtami, że tak powiem, i tak dalej, i tak dalej, czy włącza się w życie kulturalne Suwałk, Szypliszk i wielu, wielu innych miejscowości.
Rozumiem.
I
No tutaj w tej książce jest to pięknie opisane.
na te cele przeznaczamy przecież w ogóle gigantyczne pieniądze, jak na nasze możliwości, to jest kwota 30-40 tysięcy rocznie, czyli sponsorując kulturę. To jest ten drugi wyróżnik. Trzecią sprawą, która nas wyróżnia, to jest decyzyjność. Po prostu u nas nie czeka się na kredyt miesiąc czy półtora miesiąca. Decyzyjność polega na tym, że decyzję podejmujemy tutaj na miejscu, nikt nam niczego nie narzuca, my podejmujemy te decyzje w miarę szybko. Były wypadki takie, że nawet w ciągu 2 dni czy 3 dni, jeżeli klient zaufany, którym współpracujemy, potrzebował kredytu, tą sprawę załatwialiśmy, może być błyskawicznie, ponieważ i to jest właśnie jeden z kolejnych wyróżników tego banku.
Panie prezesie, bo to jest tak, w tej chwili banki mają fatalną opinię. Według zgodnej opinii są ich pazerność, inżynieria bankowa, rozmaitego typu ryzykowna gra giełdowa, no spowodowała kryzys światowy, czy wywołała go. Co to jest? Pazerność banku, jak mówią to oburzeni, czy ruch 99, czy też jednocześnie no, nasza chęć życia na kredyt i ułatwienia sobie życia poprzez wzięcie pieniędzy, których potem nie możemy spłacić. Jeżeli chodzi o moje osobiste pieniądze, to jakoś sobie radzę, ale państwo?
No. Więc tutaj pan poruszył temat, ja nie będę tutaj robił wykładów profesorskich ekonomicznych, w ogóle sprawa się zaczęła. Dwa elementy to również odegrały główną rzecz w ogóle, zarówno pazerność banków, żeby była pełna jasność, która rozpoczęła i o tej pazerności banków, czyli zysk za wszelką cenę kosztem bardzo ryzykownych operacji bankowych, bardzo
Marks mówił w swoim czasie, napisał, że banki same siebie zniszczą.
dokładnie, bo coś miałem na myśli akurat, że akurat tutaj przewidział jako wizjoner.
Nie, naprawdę, naprawdę.
I druga rzecz to jednak ułomności ludzkie. Generalnie założenie, jeżeli chodzi o banki amerykańskie, czy Lehman Brothers, od którego się wszystko zaczęło, to fundamenty były to, że wchodziły w ryzykowne operacje obarczone ryzykiem, które nawet dla fachowców nie są do końca zrozumiałe, jak to wygląda, to było z jednej strony.
Operacje finansowe.
Z drugiej strony błędne założenie ze strony banków, że szczególnie dotyczy to kredytów hipotecznych, że one będą Ziemia i nieruchomości będą rosły w nieskończoność, a nie będzie tej granicy, w której one w końcu mogą zacząć spadać.
Tak.
Stąd ten olbrzymi boom inwestycyjny, jeżeli chodzi o mieszkania amerykańskie, spowodowały to, że było nawet powiedzenie takie, że udzielają kredytów nawet dla tych, którzy bezdomnych pod mostem, trzyma puls, wyczuwają, trzyma puls na tej zasadzie.
Tak.
Później okazało się, że te spekulacje, które były robione, nakręcały tak koniunkturę, ale dla banków, ta właśnie pazerność banków. Natomiast w ogóle klient tutaj przestał być stroną. Z drugiej zaś strony jednak jest, mówię tutaj o pewnej szkole chicagowskiej, gdzie nawet nobliści mówili w ogóle, że oni założyli, że ludzie działają racjonalnie. Otóż niestety okazało się, że ludzie działają nieracjonalnie. No bo na zasadach zwykłej rzeczy to widzimy, jeżeli sąsiad ma samochód lepszy, to ja muszę mieć jeszcze lepszy, nie patrząc na konsekwencje tego typu, po prostu no, trzeba zbilansować swoje przychody, swoje dochody, czyli ta pazerność również ze strony i ta chęć życia na kredyt, notabene
Tak, to ja muszę tak. No właśnie, to
podsycana w sposób absolutnie perfidny, można powiedzieć.
tak, perfidny i taki złośliwy, raczej ten nieodpowiedzialny do tego wszystkiego.
Znakomita diagnoza tego tematu profesor Bauman, jeden z najlepszych socjologów znany, powiedział, że głównie rozwój kapitalizmu ma polegać w tej chwili głównie na tym, żeby poprzez reklamy niejako zmuszać ludzi do tego, żeby kupowali więcej, więc żeby zaciągali coraz więcej kredytów.
No tak.
Jest to źródło jak gdyby samonapędzające, ale te rezerwy już, jak widać było, kryzys pokazał, się wyczerpały, ponieważ pewna bariera jest.
Na samonapędzającego się gospodarki, rozumiem.
I mówiąc na skróty, jest powiedzenie pieniądz robi pieniądz, ale sam pieniądz nie robi pieniądz.
Tak. Musi być towar musi być jeszcze.
Musi być za tym iść, że nadwyżki pieniędzy zarobionych przez banki, one muszą iść na inwestycje, mówiąc ogólnie, na infrastrukturę, na tworzenie nowych miejsc pracy, bo to pobudza popyt, zwiększenie zatrudnienia, popyt wewnętrzny i rozwój kraju. Po prostu coraz mniej bezrobotnych, generalnie rozwój państwa. Więc to jest sytuacja, która no, dość złożona w ogóle. Ja tak w skrócie to i może nieudolnie to tłumaczę, ale to jest...
No, bardzo, bardzo precyzyjnie. Z tym, że panie prezesie, to Allah zakazuje bankom działalności z zyskiem. Oni co prawda to odchodzą, znajdują swoją metodę, ale są to mimo wszystko w porównaniu z tymi zyskami, które osiągają nasze banki, bardzo konkurencyjne są wszystkie arabskie banki. Czy u nas proponuje się wprowadzenie podatku bankowego? Czyli ma to sens? Chodzi o to, żeby ograniczyć zyski banków i te zyski przekazać właśnie na rozwój gospodarczy, infrastrukturę.
Pan, biorąc pod uwagę W tej chwili, biorąc pod uwagę sytuację gospodarczą Polski, bo mówimy o pewnej ogólnej sytuacji. Ja mówię, znowu nie występuję jako guru ekonomiczny, bo tylko mówię to, co człowiek obserwuje i każdy obywatel to obserwuje. Mianowicie jest sytuacja taka, że sytuacja budżetu państwa jest napięta, więc rząd szuka dodatkowych środków. Podwyższenie o 2% składki zdrowotnej o 2% zwiększyło po prostu wpływ, obciążenie banków w kierunku tego.
Budżetu, tak.
Czy wprowadzenie podatku bankowego, o którym się mówi po prostu, czy to sprawę załatwi? No, na pewno w jakimś sensie tak. Na pewno zmniejszy to zyski, niewątpliwie nie ulega wątpliwości, no bo jaki podatek, tylko z tym, że do tej pory nie wiemy, jak ten podatek będzie liczony, bo są różne koncepcje w tej chwili, w jaki sposób to zagrozi.
I są jednocześnie drogi ucieczki do rajów podatkowych.
To nawet nie o to chodzi w ogóle, panie redaktorze. Chodzi o to, że z reguły banki, że ktoś takie rzeczy robi, usiłują zrekompensować to kosztem klienta tego banku, podnosząc prowizję, oprocentowanie kredytów, czyli będą chciały zrekompensować straty, zwiększone koszty, czyli mniejsze jak gdyby zyski, tytułem tego wszystkiego.
Rozumiem, jasne.
Czyli reasumując, na końcu tego łańcucha zawsze będzie Kowalski, szary obywatel, który będzie musiał za to zapłacić po prostu.
Czyli ja <laughs> rozumiem.
No także to jest sytuacja, czy to jest dobre. No po prostu jest sprawa taka, że no, we wszystkim trzeba mieć określone proporcje. Proporcje polegają na tym, że i ten kryzys, który się odbywa, i moim zdaniem i polityczny w okresie wyborów, to to, że mimo upadku tych wielkich przedsiębiorstw w ogóle gigantycznych, finansowych w Stanach Zjednoczonych, olbrzymich problemów europejskich związanych z tym wszystkim, z tym kryzysem, że no, skutkuje tym, że nie wyciągnięto żadnych wniosków, jeżeli chodzi o to, bo mimo że te banki miały trudności, to prezesi czy rady nadzorcze brali wynagrodzenia idące w dziesiątki milionów dolarów czy w milionach euro w ogóle generalnie, co ludzie tego nie rozumieli, doprowadzili do kryzysu.
Dalej. Do kryzysu i są za to nagradzani.
Tak, no i drugie, ta końcowa refleksja, okazało się, że ten dziki kapitalizm, dziki rozwój niekontrolowany, bo przecież tutaj jeszcze, jeżeli wracamy do początku naszej rozmowy, że jeżeli dobrze pamiętam, od roku 1990 nad tymi bankami amerykańskimi, typu właśnie, o których wymieniliśmy, nie tylko dużymi bankami, nie było żadnej instytucji kontrolnej.
Tak.
Państwo tego nie kontrolowało w ogóle. Po prostu na tej zasadzie, że to była wolna amerykanka totalnie w ogóle i
Ale oni w dalszym ciągu nie chcą kontrolować. Oni uważają, że to jest naruszenie zasad wolnej gospodarki rynkowej.
no to mówimy o Ameryce, no ale tutaj w tym momencie, jeżeli wracamy już na rynek europejski, w tej chwili są już zupełnie inne propozycje rozwiązań mówiących o tym, w jaki sposób banki mają Zwiększyć bezpieczeństwo banków, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, o prawidłowe działanie i zabezpieczenie interesów klientów. Bo trzeba powiedzieć tutaj jedną rzecz, truizm oczywiście, że instytucje finansowe, a szczególnie banki, są instytucjami szczególnego zaufania publicznego, bo przecież tam ludzie powierzają nam pieniądze swoje w takiej czy innej formie, czy biorąc kredyt, zastawiając swój cały majątek, czy swoje depozyty.
Mhm, no tak to jest.
I tutaj należy podkreślić, że w Polsce akurat całe zamieszanie nie wywarło takich olbrzymich skutków ze względu na istniejące już zabezpieczenia bezpiecznościowe. Bo tutaj Komisja Nadzoru Finansowego stworzyła pewne bariery, zasady utrzymywania, mówiące o tym w ogóle, co my możemy, a czego my nie możemy po prostu robić.
Tak, czyli przepisy.
I nadal Unia Europejska szykuje w chwili obecnej kolejne obostrzenia, które zwiększą bezpieczeństwo banku w ogóle. Mianowicie, że nie będzie tak zwanej wolnej amerykanki w tym sensie, że możemy robić co chcemy, tylko że trzeba będzie spełniać określone wskaźniki bezpiecznościowe tego banku. Tych wskaźników jest bardzo dużo, trzeba mieć odpowiednie kapitały, trzeba mieć odpowiednie rzeczy. I ten kryzys, który jest, on ciągle się tli, bo przecież Grecja jeszcze jest przed nami, on się ciągle tli w ogóle i może mieć skutki może mieć dla Polski oczywiście negatywne, ale na chwilę obecnej polski system finansowy, a banki spółdzielcze w szczególności w ogóle ten kryzys jak gdyby ominął.
No tak. Grecja, Hiszpania, Włochy. No tak. <laughs>
W tym sensie, że ktoś twierdzi, że może poprzez prymitywne, że niestosowanie tych nowoczesnych metod, prawda, produktowych może, a może...
Tak, właśnie, no, że my jesteśmy zacofani, w związku z tym nie.
I tu wracając do tej tradycji, więc mówiąc o jednej rzeczy w ogóle, że banki były kiedyś przecież powołane po to, żeby, na czym one polegały? Musiały zebrać pieniądze od klientów za jakąś tam prowizję, za oprocentowanie i te pieniądze w kredyty pójść. Czyli tutaj musi być pewna zależność między pozyskiwaniem środków, kupowaniem pieniędzy od klientów, a ich sprzedażą w formie kredytów bez żadnego dokapitalizowania. To jest po prostu taka jest zasada fundamentalna tradycyjnej bankowości w ogóle. I u nas to jest. My nie wymyślaliśmy w ogóle w Polsce, jeżeli chodzi o banki polskie, a szczególnie mówię banki spółdzielcze, jakichś nowoczesnych rozwiązań, kombinacji, a przecież są różne możliwości tutaj. I okazało się, że ta tradycyjna bankowość, która w tym zakresie jest najlepsza po prostu, to proszę nie mylić z drugim punktem nowoczesnością, bo mimo takich metod, że my podchodzimy, liczymy pieniądze, oczywiście, że coś nowego wchodzi, jakiś nowy produkt bankowy, to my technicznie jesteśmy znakomicie przygotowani, czyli nie różnimy się od innych banków w postaci bankowości internetowej, bankomatów, generalnie rozliczeń i tak dalej, i tak dalej.
Jest najlepsza.
I druga rzecz, jesteśmy jako firma kontrolowani przecież regularnie. W ogóle Komisja Nadzoru Finansowego w zeszłym roku na przykład w moim banku przeprowadziła kontrolę trwającą 4,5 tygodnia przez 14 ludzi. W ogóle chodziło o to, żeby zbadać wszystko w tym banku, czy jest transparentne, czy dobre. I dostaliśmy bardzo wysoką ocenę 2. Odwrotnie niż w szkole, bo jedynka to jest złoto, a znaczy jedynek jest niewiele w Polsce, bo dwójka, czyli to jest bank stabilny, który zabezpiecza. Tutaj pan powiedział na temat, zwrócił no, problem, że islam zabrania tego.
Tak.
No jest pojęcie zysku godziwego tak zwanego.
No właśnie, jest, do tego zmierzałem.
To jest chyba ustalone, ja nie chcę też tutaj mówić, bo zgodnie pamiętam, ale zdaje się, że maksymalne oprocentowanie kredytu w Polsce nie może przekraczać 30%. Generalnie chyba jest tego typu, ale ja tego nie chcę, nie biorę to na siebie, ale jest jakaś bariera w ogóle.
Rozumiem, to tak czy inaczej, to jest dużo.
To jest bardzo dużo oczywiście, jasne, no ale po prostu konkurencja jest tak duża, że jeżeli ktoś by zaproponował 30, to nie ma takiej możliwości. To mogą jakieś instytucje typu Lombardy, czy jakieś tam inne tego typu rzeczy, gdzie człowiek potrzebuje właśnie zupełne lichwiarstwo.
No czy lichwa jest zupełna. Lichwa tak jest, lichwa.
Także tyle może, jeżeli gwoli odpowiedzi.
I ostatnie pytanie, panie prezesie. Jak pan widzi perspektywę? Czy wyjdziemy z kryzysu? Grozi nam, zawalimy się? Czy dzięki między innymi bankom spółdzielczym jakoś tam nasze pieniądze będą bezpieczne?
Problem jest taki, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, mówimy o pewnej sytuacji, która jest w chwili obecnej. Państwo nasze, na przykład jeżeli chodzi o oszczędności, niezależnie od pozycji banku, bo co jest istotne, klient w banku spółdzielczym w Suwałkach i w każdym banku spółdzielczym według, ale w banku ma możliwość sprawdzenia wyników, jakie są dokumentów, zażądania dokumentów, tak, w jakiej kondycji finansowej, ekonomicznej jest bank.
Jest bank.
To po pierwsze w ogóle. Druga jest sprawa sytuacji, w związku z tym, jeżeli bank wypłaca udziałowcom dywidendę, jeżeli realizuje zyski, potrafi te zyski zainwestować w rozwój sieci komputerowej, w uruchamianie nowych oddziałów, czyli w rozwój, prawda, czy nie, to znaczy ten bank, niezależnie od tego państwo przecież zagwarantowało, jeżeli chodzi o wkłady ludności czy oszczędności, gwarancję do 100 tysięcy euro.
No tak.
No więc to jest już pewna pewność, pewna bariera taka, chyba że państwo zbankrutuje.
No tak, no to kryzys pójdzie.
No to już wiadomo. Druga rzecz, jeżeli chodzi o ponoszenie ryzyka tak zwanego, bo to ryzyko to jest działalność oparta na wysokim stopniu ryzyka. To ryzyko bankowe w sensie funkcjonowania, czyli pozyskiwania klientów i udzielania im kredytów wiąże się z ryzykiem oczywiście, bo to różne wypadki są.
Mówię to, chcę ten temat troszeczkę rozwinąć. My, mówiąc o tym zaufaniu do klienta, my z tym klientem w odróżnieniu jako ten wyróżnik jeszcze współpracujemy. Wpadł człowiek w tarapaty na przykład, to my nie stosujemy sztancy takiej, że się spóźnia natychmiast tego wypowiedzenie kredytu, komornik i cała ta procedura, która jest. Natomiast jeżeli widzimy u klienta chęć współpracy, my z nim współpracujemy bez udziału komornika i to nam się z reguły opłaca w ogóle. Czyli na tym polega ta więź i korzystania z scalania tego wszystkiego.
Rozumiem.
Raz, że wypłacamy dywidendę, czyli właściciele tego banku, ich jest 1760 na koniec grudnia, było teraz się to zwiększa, są właścicielami tego banku, otrzymują dywidendę w wysokości 10% brutto i to od lat to wszystko trwa. Jeżeli widzą, jaka jest sytuacja, więc to zaufanie jest istotnym zagadnieniem. Dlatego mówię, że dlaczego wspomniałem o tym czułym instrumencie. Bank położyć można bardzo szybko. Zwykła plotka mówiąca o tym, że coś się dzieje, ludzie zaczynają wycofywać swoje pieniądze i tego banku nie ma w ogóle.
Tak. Wycofać pieniądze i nie ma, tak.
Natomiast budowanie pozycji tego banku no, trwa latami, trzeba i bardzo uważać w ogóle. To jest bardzo czuły instrument po prostu, ponieważ, jak mówiłem, ludzie tam mają powierzone swoje cały często dorobek życia i to wymaga szczególnej odpowiedzialności. Na pańskie pytanie, jaka będzie perspektywa, ja bym mógł to określić po prostu tak zwanym umiarkowanym optymizmem w ogóle, bo ja się o banki spółdzielcze nie boję, bo one przetrwały ten kryzys najlepiej z wszystkich banków.
No i tak.
Realizowały, jeżeli mniejsze zyski, tak, przetrwały wiele rzeczy w ogóle, to przez w różnych, że tak powiem, sytuacjach były.
Ustrój przetrwały inne.
I co jest w chwili obecnej widać, że nadal jest sytuacja, idzie we właściwym kierunku, że po prostu, że te banki mają klientelę, nie ma problemów żadnych na tej zasadzie, że widzę. Oczywiście są sytuacje niezależne od banków, bo to, co można wewnętrznie zrobić, za co my odpowiadamy, staramy się robić jak najlepiej, przestrzegać tych procesów, natomiast nie mamy wpływu na to, co się wydarzy. Bo na przykład na te pytanie, <laughs> pan rektor bym powiedział, ja też wyczytałem niedawno taką sytuację, że no Boże drogi, jeżeli Grecja, co się dzieje w Grecji w chwili obecnej wiemy, nie wiadomo, nie jest, no wymaga reanimacji. Właściwie wszyscy ekonomiści, których czytam, twierdzą, że upadłość tego kraju, bankructwo tego kraju jest jedyną metodą. To może spowodować skutki takie, Kowalski we wsi X, czy Y na Noniewicza, nie jest w stanie często zrozumieć w ogóle, co ma wspólnego Grecja na przykład z Bankiem Spółdzielczym w Suwałkach, prawda, bo jaki to jest w ogóle związek, czy w ogóle z Polską.
Tak.
No niestety te powiązania są takie
Tak, kapitałowe, że...
i pazerność banków zachodnich, francuskich, jeżeli chodzi o Grecję, czy
Tak, bo to są... Grecja jest winna przecież bankom francuskim, niemieckim i włoskim. No.
Dokładnie, dokładnie w ogóle i bez pomocy państwa te banki by przędły.
Nie nam, no. Tak.
Natomiast te informacje są o tyle nieprawdziwe, bo na przykład jeżeli Grecja wypuszczała obligacje, papiery wartościowe, każde państwo chce pożyczyć pieniądze. Właściwie nie ma żadnego państwa, które by tak działało tego, więc to wypuszcza obligacje. No i na przykład te greckie obligacje kupowały banki francuskie, zyskując na tym oczywiście, i niemieckie.
Tak, rozumiem.
No i sytuacja jest taka, że kiedy państwo przestało być wypłacalne, dlatego że zamiast inwestować te pieniądze unijne, to je przejadały, mówiąc bardzo najbardziej ogólnie, to teraz jest sytuacja taka, że rzeczywiście zaczęły tracić po prostu.
Mhm.
Te przewidywane to jest swoje dochody, musiały tworzyć rezerwy, żeby nie upaść znowu, to musiały być dofinansowane z publicznych pieniędzy. Rząd francuski czy tego musiał dołożyć ileś tam, czy Unia Europejska, czy Międzynarodowy Fundusz Walutowy, nieważne, instytucje międzynarodowe finansowe, żeby jakoś te banki
Dalej funkcjonowały i no tak, bo to ludzie tam tracą pieniądze.
funkcjonowały, bo to groziło znowu kolejnymi wstrząsami, tam tracą, więc kwestia rezerw i tak dalej. Także jak się potoczy sytuacja, jest tyle niewiadomych, że <laughs> również żebym wiedział, to pewnie bym Nagrodę Nobla dostał. <laughs> Żebym wiedział, jak to się wszystko potoczy, no to będę nikt nie zna w ogóle. Na przykład dzisiejsze też rozmowy na temat podwyżki stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej. Oczywiście ekonomiści, jak wszyscy ludzie, jak w Polsce to się wszystko dzieje, podzielili się na dwie grupy. Jedni są za, drudzy przeciw. No i nie wiadomo, gdzie jest tutaj złoty środek w ogóle, prawda, czy nie, jak to jest w ogóle, bo są z tego dobre strony i złe strony. No.
Rozumiem.
Ja natomiast, jeżeli chodzi o bank spółdzielczy w Suwałkach, jeżeli pan redaktor pozwoli powiedzieć w ogóle, że jakoś nam się udaje ten harmonijny rozwój realizować po prostu. Te wszystkie zamierzenia, które robimy, jedziemy cały czas do przodu, małymi krokami, nie ma żadnych spektakularnych sukcesów, nie gramy na giełdach, nie robimy żadnych innych eksperymentów. Natomiast fundamentalna zasada, która obowiązuje bezpieczeństwo wkładów obywateli, jest priorytetem w tym banku jako pierwszy punkt strategii. W Suwałkach działamy w sytuacji bardzo trudnej, konkurencji, bo przynajmniej ponad co najmniej 20 parę banków komercyjnych, oddziałów banków komercyjnych jest i my się jakoś
Tak, więcej niż zakładów przemysłowych.
<laughs> jakoś się w tym wszystkim często osoby kontrolujące właśnie z nadzoru Komisji Nadzoru Finansowego mówią, jak wy w tym radzicie. No właśnie radzimy, no jakieś te pozytywy mamy swoje, mamy słabe strony, bo dobrze by było tego kapitału mieć więcej, bo od kapitału zależy wielkość udzielonych kredytów, wskaźniki bezpiecznościowe, więc to jest jak gdyby wyważenie tych wszystkich rzeczy. Z jednej strony dobrze by było ten zysk maksymalizować, ale z drugiej nie za wszelką cenę, no po prostu, no bo jeżeli podwyższymy na przykład dochody w postaci oprocentowania kredytów, to stracimy klientela, bo jest 25 banków i klient idzie do drugiego, więc to jest walka o klienta w ten sposób.
Rozumiem, no tak.
Natomiast ja jestem Pewien, że Polska z tego kryzysu, będąc w tej sytuacji, wyjdzie raczej obronną ręką. Po prostu on jeszcze będzie trwał rok, dwa, a na pewno już ten wzrost, są symptomy takie, które mówią, że może wzrost gospodarczy w Europie i tym samym w Polsce ruszyć. Jeżeli chodzi o system bankowy, jest bezpieczny i kolejne narzucone notabene przez Unię Europejską
Wymogi.
wymogi ostrożnościowe dotyczące kapitału, przeznaczania zamiast na dywidendę właśnie na kapitały, spowoduje to, że te banki nasze, a Bank Spółdzielczy w Suwałkach szczególnie, muszę powiedzieć, będzie na pewno bezpiecznym bankiem i przyjaznym dla klienta i klienci będą
I godnym swoich ponad stuletnich tradycji.
z tradycji. Tak jest, panie.
<laughs> Dziękuję bardzo, panie prezesie, za rozmowę i za ten optymistyczny koniec.
Dziękuję.
Dziękuję panu.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.